Przez dwa dni we wtorek i środę dzieci z puławskich przedszkoli prezentowały swoje zdolności teatralne podczas dziecięcych spotkań teatralnych w Młodzieżowym Domu Kultury. Wydarzenie, jak informują organizatorzy, ma na celu poszukiwanie nowych form pracy artystycznej z dziećmi, a także wymianę pomysłów i doświadczeń w zakresie pracy z zespołami artystycznymi. Prezentacje obejmują różne formy teatralne, takie jak teatr żywego planu, małe formy teatralne czy przedstawienia lalkowe. Łącznie w imprezie wzięły udział dzieci z siedmiu przedszkoli działających na terenie Puław.
W układzie słonecznym wirują planety. Wszystkie w innym tempie okrążają Słońce. Różnią się kolorem, masą i rozmiarem. Lata lecą one stale, kręcą się wytrwale.
Sponsorem programu jest agencja reklamy Multimedia. Grota Roweckiego cztery w Puławach.